Kiedy polski system przeciwlotniczy SONA? Zacznijmy od tego, że zdjęcia, które widzicie, nie przedstawiają Sony. Są to systemy zbliżone, są to systemy, które mają wykonywać takie same zadania jak SONA. Dlaczego tych zdjęć nie ma? Ponieważ jak na razie nie mamy Sony, jak na razie nie mamy prototypu, jak na razie nie mamy Sony, która mogłaby trafiać na testy. Ponieważ chociaż wszyscy wiedzą od kilku lat, że tego typu system jest niesamowicie ważny, ponieważ to właśnie on będzie zabezpieczał nasze oddziały, czy to chodzi o oddziały pancerne, zmechanizowane, zmotoryzowane, to niestety jeszcze no, nikt nie pomyślał, że tego typu system należałoby wdrożyć. No ale to jest takie zagadnienie, które poruszymy w późniejszej części. Teraz zacznijmy od tego, czym jest w ogóle SONA. A jest to mobilny system obrony przeciwlotniczej, który ma zapewniać bezpośrednią osłonę wojskom lądowym, czy to wspomnianym pancernym, czy zmechanizowanym, czy nawet zmotoryzowanym, osłaniając je w czasie przemieszczania się tych sił, ale oczywiście też, gdy już zajmują jakieś stanowisko. I jest to system vshorad, czyli ten system bardzo krótkiego zasięgu, no bardzo krótkiego zasięgu, czyli o zasięgu do dziesięciu do dwunastu kilometrów, chociaż tak jak już Wam mówiłem w piątkowym materiale o tym krótkim zasięgu, czyli o szoradzie, te granice są dosyć płynne. Jeśli ten efektor zostanie zmieniony, wówczas ten zasięg się zwiększa, ale z zasady ma to być dziesięć do dwunastu kilometrów. Dlatego tak ważnym elementem tego typu systemu miałby być ciężki piorun, czyli nie ten piorun, który jest obecnie produkowany o zasięgu pięciu do sześciu kilometrów, tylko jego cięższy wariant, czyli piorun dwa albo też grzmot, mający zasięg dziesięć do dwunastu kilometrów. Tracący już tą możliwość bycia manpadsem, czyli możliwość przenoszenia go na ramieniu żołnierza, czy też używania go z ramienia żołnierza, czy też żołnierki. Byłby to już system taki bardziej na pojeździe. Zanim przejdę dalej, oczywiście zapraszam do wsparcia, do postawienia symbolicznej kawy, czy też na Patronite'a. Zapraszam też do oceny, skomentowania na moją kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z mojego drugiego kanału, więc jeszcze raz zapraszam. Jeśli masz możliwość i chęć, możesz wspierać ten kanał. Wróćmy jednak do Sony. Oczywiście SONA ma być to system rakietowo-lufowy, tylko że już kilka lat temu stwierdzono, że sam system rakietowo-lufowy jest niewystarczający. Jednak może zacznę od tego, czym jest system lufowo-rakietowy, czy też artyleryjsko-rakietowy. Lufowy po prostu mamy działka, mamy działka, które Za pomocą swoich pocisków, tutaj pamiętamy, że, pamiętajmy, że te pociski potrafią być programowalne, potrafią mieć różne możliwości. W sposób w miarę ekonomiczny jest w stanie zwalczać no, wszelkiego rodzaju środki, które zagrażają nam z powietrza. Rakietowe w znaczeniu na przykład wyposażony w rakiety przeciwlotnicze, takie jak wspomniany wcześniej Piorun czy też Grzmot. No, na świecie używa się przeróżnych rakiet oraz przeróżnych systemów lufowych o różnym kalibrze, o różnych możliwościach. I czy to będzie trzydzieści milimetrów, trzydzieści pięć milimetrów, czy jakiś inny kaliber, to już zależy od tego na przykład na co będziemy posiadać licencję, no i który typ amunicji, tu trzeba tak szczerze to mówić, będzie najbardziej odpowiedni ze względów ekonomicznych i ze względów na to, jakie będzie posiadała ta amunicja możliwości. Ale już kilka lat temu, trzy cztery lata temu, w tych propozycjach dla naszego wojska polski przemysł mówił o systemach, które będą też wyposażone w lasery, w zagłuszarki, w emitery, czyli w wszystkie te urządzenia, które na przykład mają zwalczać bezzałogowce. Dlatego może teraz gładko przejdziemy do tego, co ma zwalczać SONA. A SONA ma na tym dystansie dziesięć do dwunastu kilometrów wykrywać, identyfikować i zwalczać zagrożenia powietrzne, takie jak samoloty, śmigłowce, rakiety manewrujące, rakiety precyzyjne, pociski moździerzowe oraz bezzałogowce. O tym już mówiono kilka lat temu, to nie jest tak, że się wszyscy obudzili, że no bezzałogowce istnieją. SONA już od początku, czyli już kilka lat temu, gdy zaczęto mówić o Sonie, zaczęto, można powiedzieć, projektować, zaczęto tworzyć takie projekty, jak to mogłoby wyglądać, miała mieć zdolności do zwalczania dronów, i tych obserwacyjnych, i tych bojowych. Więc jeśli chodzi o zakres tych zagrożeń, które ma zwalczać SONA, to jest, po, to jest to po prostu zwykły, normalny system przeciwlotniczy, tylko że bardzo krótkiego zasięgu. Taki, który zwalcza te zagrożenia na tym najbliższym dystansie. Coś, co jest szczególnie ważne, gdy obserwujemy to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą i widzimy no, dosyć dużo dronów, lancetów, dronów obserwacyjnych i wszelkiego rodzaju tego typu wyposażenia, które no, w sposób niekiedy skuteczniejszy, niekiedy mniej skuteczny, no, poraża cele. Wiemy, co też często tłumaczę, że gdy działa walka radioelektroniczna, to jest to troszkę inaczej wyglądający proces. W niektórych miejscach one nawet nie są w stanie się wzbić, te bezzałogowce. Tylko że SONA ma chronić właśnie przed tego typu zagrożeniami, ale też przed tymi zagrożeniami innymi. Czy to będzie śmigłowiec szturmowy, czy jakiś samolot uderzeniowy, czy też zwykły samolot wielozadaniowy, bezzałogowiec.
Rakieta precyzyjna, bomba szybująca, to ten system ma te zagrożenia zwalczać na tym ostatnim etapie. Wyżej mamy przecież Narew, wyżej mamy przecież Wisłę, czyli Patrioty, a tutaj najbliżej tych oddziałów, które się poruszają, czy też gdzieś się znajdują, mamy Sonę. I SONA ma zabezpieczać przed tymi wszystkimi zagrożeniami powietrznymi, które wymieniłem i zapewne przed takimi, których jeszcze nie wymieniłem, i w sposób aktywny, i w sposób raczej taki fizyczny, czyli za pomocą pocisków wystrzelonych z tych systemów lufowych i za pomocą tych rakiet wystrzelonych z wyrzutni rakiet przeciwlotniczych, ale też właśnie w sposób taki, jak działa walka radioelektroniczna. Zakłócając łączność, smażąc te bezzałogowce i nie tylko bezzałogowce, tak żeby nie trzeba było w sposób bezpośredni oddziaływać. No, dopóki jest to możliwe i jesteśmy w stanie na przykład tego bezzałogowca ściągnąć na ziemię, usmażyć go, czy też na przykład jakiś pocisk manewrujący, to używamy tego typu systemów. Gdy się nie da, na przykład wystrzeliwujemy grzmota. I gdy sobie wyobrażamy sonę, to wyobrażamy sobie najczęściej jakiś pojazd, czy to na trakcji kołowej, czy też na gąsienicowej. Tutaj należy pamiętać, że gdyby opracowano sonę, to najprawdopodobniej byłaby ona, tak jak na przykład moździerz samobieżny Rak, możliwa do osadzenia i na kołówce, i na gąsienicowym nośniku. Więc możemy sobie wyobrażać ten system jak chcemy, czy na Rośku, Rosomaku, czy na przykład na Borsuku. Nasza wola. Ale ten system wyobrażamy sobie najczęściej tak, że mamy właśnie pojazd, który musi posiadać i środki artyleryjskie, czyli te lufowe, na przykład działko trzydziesto do trzydziestu pięciu milimetrowe, najczęściej dwulufowe. Do tego oczywiście dochodzi na przykład cztery wyrzutnie grzmotów oraz system wykrywania, identyfikacji i namierzania się na cel. Najprawdopodobniej i pasywny, żeby ten nasz element sony nie był łatwo, łatwy do wykrycia, ale też system aktywny, czyli po prostu czujniki optoelektroniczne, radary o odpowiednich właściwościach, które mają na celu wykrycie, zidentyfikowanie i później umożliwienie namierzenia się na ten cel. I w sposób pasywny, i w sposób aktywny. Pamiętajmy, że dzięki temu, że mo-, mamy możliwości pasywne, to taka sona, taki jej efektor, czyli ta część, która eliminuje te zagrożenia, może być trudniejsza do wykrycia.
Nie mówiąc o tym, że ta SONA musi mieć ten element SONY, zaraz będzie o tym, że ich jest więcej, musi mieć pełną autonomiczność. Często mówimy na przykład, wcześniej mówiliśmy o gepardach, niemieckich gepardach, które samodzielnie zwalczały za pomocą tych swoich sprzężonych działek, na przykład bezzałogowce. I on też jest w stanie samodzielnie wykrywać i przeprowadzać wszelkie analizy i zwalczać zagrożenia. I ten element wykonawczy SONY też byłby autonomiczny, ale co ważniejsze, on też mógłby współpracować, byłby wprzęgnięty, wpięty w ten cały system obrony przeciwlotniczej. O co chodzi? O to, żeby on mógł sam sobie działać, niezależnie od całego otoczenia, ale też, żeby dzięki temu wpięciu w system mógł na przykład mieć informacje, skąd zbliża się zagrożenie, żeby mógł się przygotować, żeby mógł przekazać informacje, jakie sam samodzielnie zdobył, na przykład dla innych elementów naszej obrony przeciwlotniczej. Autonomiczność razem z wpięciem w system. Miałem teraz coś powiedzieć, ale zapomniałem, co miałem powiedzieć, nie rozpisałem sobie tego, mówię z głowy. I już wiem, to tylko część. Chociaż ta najważniejsza, ten element wykonawczy, czyli ten pojazd wyposażony w radary, czujniki optoelektroniczne, w wyrzutnie rakiet przeciwlotniczych, w te działka, w zagłuszarki, w jakieś inne przyrządy, które w sposób niekinetyczny zwalczają na przykład bezzałogowce czy też rakiety manewrujące. Ale SONA to też inne pojazdy, na przykład pojazdy dowodzenia, czy też pojazdy, które miałyby zmniejszone możliwości kinetycznego oddziaływania na przeciwnika, czyli na przykład zwalczania go w sposób taki bezpośredni, tym grzmotem, tymi pociskami z działek, ale na przykład miałyby rozbudowane zdolności, jeśli chodzi o tą walkę radioelektroniczną, czyli o to smażenie, czyli o to zwalczanie na przykład bezzałogowców w sposób taki, którego nie widzimy. Smażąc jego, elektron-, smażąc jego elektronikę, zakłócając jego łączność. Tu jednak należy pamiętać, że tego typu systemy i tak musiałyby być osłaniane przez te elementy, które no już potrafią zwalczać w sposób fizyczny te zagrożenia. Nie wszystko się da w ten sposób zagłuszyć, usmażyć, czy też zwalczać. Chociaż gdy były te propozycje, gdy te projekty SONY, czy też pomysły na SONę były realizowane, to na przykład w tych elementach SONY, które nie posiadały tych elementów bezpośredniego fizycznego oddziaływania na przykład na wrogi samolot, śmigłowiec, bezzałogowca, rakietę, to te systemy poza tymi zagłuszarkami i innymi tego typu systemami miały być wyposażane w lasery. Laser, lasery bojowe, które już w troszkę inny sposób zwalczałyby te systemy. Niemniej skuteczne. To nie jest przyszłość, to już się dzieje, tak żebyśmy o tym wiedzieli. Na początku wspomniałem, że SONA ma mieć bardzo ważną funkcję, bardzo ważne zadanie, czyli osłaniać poruszające się oddziały. Coś, co jest niesamowicie ważne. No najłatwiej dorwać taki system. I czy to będzie czołg, czy to będzie armatohaubica, czy wyrzutnia rakiet, czy też element obrony przeciwlotniczej, czy na przykład stanowisko obsługi bezzałogowców, którzy muszą gdzieś przyjechać, rozłożyć się, później muszą się złożyć i gdzieś przejechać, to one są najbardziej zagrożone, kiedy się poruszają, kiedy zajmują stanowisko, kiedy mogą być wykryte. Ale nawet w przypadku systemów przeciwlotniczych, czy to będzie Narew, czy to będzie Wisła, czy to będzie Pilica, gdy one się poruszają, to ich możliwości zwalczania zagrożeń lotniczych najczęściej są równe zeru albo bardzo tego bliskie. Tylko wówczas, gdy są już rozłożone, gdy są przyszykowane do działania. W czasie rozkładania się, w czasie zwijania się i w czasie poruszania się są bardzo narażone na tego typu ataki z powietrza. Czy to będzie bezzałogowiec, czy pocisk manewrujący, czy cokolwiek innego. I jeśli chcemy, żeby nasza obrona przeciwlotnicza, nasze czołgi, nasze armatohaubice, nasze wyrzutnie takie jak HIMARS, Homara, Homarka, żeby nasze cysterny, żeby nasze punkty dowodzenia, żeby nasze ciężarówki i pojazdy, które przewożą obsługi bezzałogowców, czy to Gladiusa, czy też innych systemów, czy też B W P, czy cokolwiek innego, miało szansę przetrwać, na przykład w czasie ruchu, musimy mieć sonę, czyli system, który zapewnia bezpieczeństwo w czasie przemieszczania się takiej grupy, czy też w czasie, gdy ona się rozkłada albo się zwija z jakiegoś terenu. I czy mówimy o HIMARSie, czy mówimy o tym pick-upie, czy tych pick-upach z obsługą bezzałogowca, to oni muszą w czasie ruchu mieć osłonę taką bardzo krótkiego zasięgu, czyli sonę. System, który może towarzyszyć i w sposób bezpośredni chronić te systemy. Więc na przykład mamy poruszające się wyrzutnie Chunmoo i HIMARSy, to żeby one nie zostały zwalczone przez bezzałogowce, śmigłowce szturmowe, żeby nie były obserwowane przez te bezzałogowce, tam musi być element wykonawczy sony. Czyli ten pojazd, jakikolwiek to by nie był, czy kołowy, czy gąsienicowy, który poruszając się jest w stanie zwalczać te zagrożenia. Pamiętajmy, że nie wszystkie elementy sony miały być do tego zdolne, jednak większość z nich tak. O to chodzi w sonie.
Żeby nasze poruszające się oddziały, czyli na przykład zaopatrzenie, czyli na przykład te oddziały, które jadą w stronę styczności, w stronę linii styczności z przeciwnikiem, mogły tam bezpiecznie dotrzeć, niezagrożone atakami ze strony pocisków manewrujących, ze strony granatów moździerzowych, ze strony bezzałogowców, to one muszą mieć osłonę przeciwlotniczą. Mobilną, autonomiczną osłonę przeciwlotniczą, czyli sonę. No i my tego właściwie nie. I dużo możemy mówić o bezzałogowcach, o wyrzutniach rakiet o dystansie kilkudziesięciu, kilkuset kilometrów. Możemy mówić o lotnictwie, możemy mówić o wszystkim, ale zapominamy jakoś, czego no nie widać w umowach, że mamy taką warstewkę, która nie istnieje. O walce radioelektronicznej też nie będę się wypowiadał, o jej znaczeniu, o jej roli, no ale to jest zupełnie inny temat. Nie mamy tego zabezpieczenia, tej warstwy, która jest tak ważna. Tu nie chodzi tylko o czołgi. Niektórzy powiedzą, no czołgi to przeżytek, B W P to przeżytek, kołowe transportery opancerzone to przeżytek, chociaż najczęściej się mówi czołgi. No tylko że one są potrzebne do odbijania terenu, do zajmowania terenu, B W P i K T O do przewożenia piechoty, nawet do tej, nawet do przewożenia tych operatorów dronów. Poczekajcie chwilę, droniarze, czy też bezzałogowcy, operatorzy też będą mieć specjalne pojazdy, które zapewnią im bezpieczeństwo, które będą miały specjalne systemy do ładowania i wiele innych elementów. To tylko kwestia czasu. To już się dzieje w innych, można powiedzieć, państwach. My mamy na przykład Gladiusa, no żeby zwiększyć ich możliwości. Ale na przykład y, mówimy, super, potrzebujemy silnego lotnictwa. No, ale na przykład zapominamy, że kolumna cystern z paliwem dla tego lotnictwa też jest doskonałym celem, a bez paliwa samolot no, nie chce najczęściej latać. Mamy magazyny, w których składujemy rakiety, pociski, wszystko, żeby wyposażyć to lotnictwo. Mamy magazyny, które na przykład mają bezzałogowce, czy też żywność. To wszystko trzeba dostarczyć w pobliże frontu. A taki transport jest bardzo łakomym kąskiem, ponieważ no, zniszczy się go z dala od frontu, to na ten front nie dotrze. Tu też jest potrzebna sona. Sona to nie tylko poruszające się czołgi i pędząca sona, która to wszystko zabezpiecza. To jest o wiele szersze zagadnienie. Nie sprowadzajmy tego tylko do tych czołgów, do tych B W P-ów, do tych zmecholi, czy też do tych pancerniaków.
To nie tak. Sona to coś o wiele ważniejszego. I poruszanie się to jest ten element, który jest czymś, gdy te oddziały są najbardziej narażone. Co widzimy na wielu filmikach, że taki poruszający się oddział jest narażony na wszelkiego rodzaju ataki. Mamy miny, mamy pepeki, mamy bezzałogowce i masę innego, i masę innych rzeczy, które mogą to zwalczać. I właśnie po to jest sona. No ona nie będzie zwalczać min, ona nie będzie zwalczać pepeków, ale już te bezzałogowce, już te zagrożenia ze strony bomb szybujących, śmigłowców szturmowych, tych cięż-, wyposażonych w te ciężkie pepeki, tu już ta sona działa. Kiedy będzie sona? Nie wiem. To jest coś bardzo ważnego. Cieszymy się z Pilicy Plus, cieszymy się z Narwi, cieszymy się z Wisły. A gdzie mamy ten element, który będzie chronił nasze wojsko, naszych żołnierzy? Gdzie znajduje się to piętro, które chociaż jest najniższe, to też jest ważne. To nie jest tak, że Narew, patrioty wszystko przechwycą. Nie, to jest niemożliwe. Na tym najniższym piętrze też potrzebujemy tego typu wyposażenia i same Poprady tego nie zapewnią. Niestety, ale taka prawda, że sam Poprad tego nie zapewni. Nie mówiąc już o tym, że Poprad też powinien dostać możliwość przenoszenia, jeśli zostaną opracowane, ale te prace już trwają, cięższych wersji piorunów. Żeby ten Poprad, oczywiście razem z upgrade'em zdolności wykrywania identyf- i identyfikacji i wpięciu w ten cały system obrony przeciwlotniczej, mógł zwalczać cele w odległości dziesięciu do dwunastu kilometrów. Widzieliśmy, co się działo, gdy K pięćdziesiąt dwa, chociaż spadają i nadal będą pewnie spadać, i co potrafiły zrobić, gdy oddaliły się na ponad dziesięć kilometrów i nawet z tymi ich ograniczonymi możliwościami, jeśli chodzi o zwalczanie jednego celu naraz, co ich, y, pepeki, te już cięższe pepeki robiły z atakującymi w czasie kontrofensywy, będąc już w odległości, na której mogły czuć się bezpiecznie. Tutaj ten element jest bardzo ważny. Osłona poruszających się oddziałów. Osłona tych oddziałów, które już się rozłożyły. I nie wyobrażajmy sobie tylko czołgów, nie wyobrażajmy sobie tylko B W P-ów. Wyobraźmy sobie ciężarówki z zapasami, wyobraźmy sobie pojazdy dowodzenia, radary, przemieszczającą się obronę przeciwlotniczą. Przecież ona nie może cały czas być w jednym miejscu. Ona też musi się przemieszczać. Ona też musi zmieniać stanowisko. No a gdy zmienia to stanowisko, to łatwo ją trafić. Tak to działa niestety. Systemy o większym zasięgu mają to ograniczenie, że no nie mogą być aktywne w czasie poruszania się. To jest dosyć utrudnione.
I na przykład osłonięcie radaru, czy też wozu dowodzenia takiego Patriota, który no, jest cenniejszy niż wszystkie wyrzutnie w baterii razem wzięte, no, jest wart tego, żeby posiadał on własny system, który będzie go zabezpieczał w czasie rozkładania się, w czasie marszu, ale też w czasie postoju. To jest tak ważny element, na którego czekalibyśmy na przykład dwa trzy lata. SONA to coś więcej niż osłona czołgów i B W P-ów. I o tym musimy pamiętać. Niestety ten system no jakoś nie ma y, dobrych emocji, żeby go ktoś wprowadził. Żeby się ktoś zdecydował. Opracujcie. Macie możliwości, macie wszystkie elementy. Proszę to spiąć do kupy, zrobić ten system autonomicznym, ale oczywiście, żeby mógł wpiąć się w I B C M-a, tak żeby mógł przekazywać informacje, ale też żeby mógł być odbiorcą informacji. Pozwólcie mu zapewnić osłonę naszym wojskom. No tak to powinno wyglądać. SONA jest niesamowicie ważna. A jaki to będzie nośnik? Co tam będzie w skład wchodził? To jest też bardzo ważne, tylko że to już się opracuje. Te pomysły nasz przemysł i nie tylko nasz ma od dawna, ponieważ wiele państw widzi to zagrożenie. Systemy bardzo rozbudowane. Tak słynne ostatnio bezzałogowce trzeba zwalczać. Trzeba ich też używać, ale żeby je zwalczać, to trzeba mieć jakieś możliwości, trzeba mieć jakiś system. I tu cała na biało wchodzi SONA ze swoimi efektorami kinetycznymi, z możliwością zwalczania celów w sposób fizyczny, ale też z możliwościami, tu też mamy takie zdolności, zwalczania ich w sposób niekinetyczny, zakłócając je, smażąc je i wiele innych rzeczy. Coś bardzo ważnego. No ale jak widać, nic nie widać, tylko takie projekty, tylko takie przemyślenia. Mam nadzieję, że w tej kwestii coś się ruszy. Mam nadzieję, że ktoś zauważy, że to piętro, to niskie piętro, które teraz jest pokryte głównie przez Poprady, świetna sprawa. Poprad jest naprawdę doskonałym sprzętem i gdyby dostał jeszcze te ciężkie pioruny, te grzmoty, no to byłoby jeszcze lepiej. No tylko że te siedemdziesiąt coś Popradów to nadal za mało. Ich powinno być zdecydowanie więcej. Nie mówiąc o tym, że no powinna wejść SONA, SONA, która by miała jeszcze większe zdolności, ponieważ poza systemem, ponieważ poza systemem rakietowym miałaby jeszcze ten system artyleryjski, lufowy, tak żeby w sposób ekonomiczny można było zwalczać te zagrożenia, ale też żeby można to było robić na większą skalę.
Miejmy nadzieję, że takie coś zostanie wykonane, że tych popradów oczywiście będzie więcej. To też jest coś niebagatelnie ważnego, żeby taki system, żeby takich systemów było więcej. I tak, SONA, wojska lądowe, wszystkie elementy, no ale przecież SONA może być też wykorzystywana, żeby osłaniać jakąś elektrownię, tam gdzie zabraknie nam narwi i pilicy, żeby jakiś most osłaniała, żeby osłaniała jakiś magazyn. To też są systemy, które są w stanie to zrobić. Jak najbardziej. A to, że jeszcze potrafią robić to w ruchu, to wymaganie, no to jest coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego. Więc miejmy nadzieję, że system SONA w końcu zostanie klepnięty, opracowany i wprowadzony na szeroką skalę. Ponieważ te wszystkie zakupy Homarów A, czyli HIMARSów, Homarów K, czyli Chunmoo południowo-koreańskie, zakupy lotnicze, tu ta sama pilica nie wystarczy, żeby osłaniać lotniska, a na przykład konwoje z wyposażeniem, z paliwami też trzeba osłaniać. Po co zniszczyć dobrze osłaniane lotnisko, gdy na przykład wystarczy rozwalić dostawy paliwa czy też wyposażenia i te samoloty sobie nic nie zrobią. A przecież lotnictwo będzie też skierowane na dole, czyli te drogowe odcinki, gdzie będą lądowały, startowały, no one też muszą być osłonięte, na przykład przez sonę. Pamiętajmy, że to bardzo ważny element, miejmy nadzieję, że on się rozwinie tak jak trzeba. No ale kończmy. Dziękuję za uwagę, jeszcze raz zapraszam do wsparcia. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.